W dniu 26 stycznia rozegraliśmy mecz z drużyną Lerko II Academy Kielce. Mecz ten został rozegrany w ramach rozgrywek drugiej Ligi Świętokrzyskiej w piłce siatkowej mężczyzn. To był pierwszy mecz z serii meczu półfinałowego o awans do pierwszej Ligi Świętokrzyskiej. Seria ta przewiduje do dwóch wygranych meczy. Potem następuje gra w finale o pierwszą Ligę Świętokrzyską. Jeśli nam się uda, będziemy grać z zespołem, który gra w tej chwili w drugim półfinale. Dzisiejsze spotkanie dla naszego zespołu zaczęło się dość ciężko. Przegraliśmy dwa sety, po czym dokonałem paru zmian, co przyniosło bardzo pozytywny efekt. W trzeciej partii wygraliśmy bardzo gładko. Następna partia była równie emocjonująca i w czwartej partii udało nam się znowu wygrać, co doprowadziło do tiebreaku. W tiebreaku nasz zespół wyszedł od samego początku skoncentrowany. Kilka świetnych zagrywek spowodowało, że udało nam się odskoczyć na parę punktów, dzięki czemu wygrywamy w dniu dzisiejszym mecz 3-2 z zespołem Lerko II Akademii. W środę spotykamy się ponownie w Kielcach na meczu rewanżowym. Zapraszamy chętnych do kibicowania.